Hej, z tej strony Jacek Wiertara i zapraszam Was do szóstego odcinka z serii z grą Hitman wersją z roku dwa tysiące szesnastego.
Good morning, forty-seven. Your destination is the Himmapan Luxury Hotel Resort on the Chao Phraya River, just outside Bangkok. Your main target is Jordan Cross, the lead singer of The Class, a renowned indie rock outfit recording their highly anticipated sophomore album. But this millennial poster boy harbors a dark secret. One year ago, promising young actress Hannah Highmore fell to her death from Cross's penthouse loft in Dumbo, New York. According to the police, Miss Highmore's death was a tragic accident, but her parents remain unconvinced. They firmly believe that Cross murdered Hannah and only escaped justice due to the power and influence of his father, billionaire media mogul Thomas Cross. A secondary target, Ken Morgan, corporate fixer and attorney to the Cross family, is also staying at the hotel. Cunning and unscrupulous, Morgan was a key agent in the cover-up of Hannah Highmore's murder and Jordan Cross's subsequent acquittal. The Highmores understandably want retribution, and while the system may be powerless, I C A is anything but. I will leave you to prepare. Welcome to Bangkok, forty-seven. Ken Morgan has booked the Queen Suite but has yet to check in. You will find him in and around the restaurant. Oddly enough, Jordan Cross seems completely unaware of his presence. Cross and the Class have set up a recording studio in the Emperor's Suite on the third floor. Private security around Cross and his entourage is highly capable. Still, I'm sure you can find your way into his inner circle. After all, today is Jordan Cross's twenty-seventh birthday. The age when rock stars die. Good luck, forty-seven.
Jesteśmy teraz w Bangkoku. No cóż, dwa cele do wyeliminowania. Spróbujemy najpierw się tu troszkę rozejrzeć. Czy mamy tu coś ciekawego? Tu już nawet mamy ten pierwszy cel, proszę bardzo. Um, dobra. Na razie pójdziemy w tę stronę, zobaczymy, albo czemu nie. Można spróbować pójść tutaj i zobaczyć, co ciekawego tutaj mamy najpierw.
So who is this guy Cobb, the one in all the papers?
Okej, tutaj mamy jakieś drzwi.
Where have you been the last couple of
Hey, what's up?
Chyba tam na razie nie wejdziemy.
You know where? According to all the rage blogs, they just doubled in value.
Ta.
No shit. Because of what happened at the Paris show?
Then a while back in his private jet disappeared.
Okej. Można by spróbować tutaj wejść za kolegą.
Like,
Hey!
Yeah.
I...
Dispatch, how copy? Over. There is a madman on the loose, and he's knocking people out left and right.
E,
So he's wearing a black button shirt, kinda tight, and white pants.
dobra, nie zauważyli nas w każdym
He's very fresh.
There, sure.
razie.
Sealed off a bunch of already.
Is everything okay?
E,
Mixes his own poison.
nie wiem, czy tu chcieliśmy przejść. No, zobaczymy, bo z
Okay, don't panic. Whatever you do, don't panic.
tego, co widzę,
Out of the way, out of the way.
Oh, I'm sorry.
Yeah, okay. Uh, I've got you, man.
to chyba
Oh.
We have a situation here. Remain calm and get the hell out of here.
przejdziemy sobie tu. Okej, to jest ktoś, kto nas może rozpoznać, więc sobie stąd pójdziemy. Okej, i chyba... O, i jesteśmy w tym skrzydle, w którym jest pierwszy cel już.
Whoa, whoa, relax, Chief. I got it covered, okay? Besides, even at very large doses, this compound, it's not lethal for humans.
No, nie wiem, czy to nie jest możliwość jakaś, zaraz zobaczymy.
I mean, okay, yeah, sure, it'd knock you out for a bit and, I, yeah, give you a headache, probably, but, uh, I mean, that's about it.
Still, imagine the lawsuits.
Whoa, not gonna happen, Chief. Believe it or not, I've done this before.
Okej. Widać tutaj jakieś roboty mamy. Zobaczymy, czy coś możemy z tym zdziałać, czy nie. Wytwórnia dymu. Okej. Przejdziemy sobie tutaj jeszcze, zobaczymy.
Why won't you work?
O, proszę.
Stuffed with Joseph. What do you expect? They're musicians. It's tradition. Bands trash hotel rooms and leave money in the ashtray.
Bug SWAT. Trutka na szczury.
It's what they do.
Yeah, maybe in eighty-four.
Hmm.
But artists nowadays are like vegetarian, monogamous.
W takim razie zobaczyłbym jeszcze tylko, co tu mam w tej butelce.
Dull as dishwater, aren't you? Well, I like the
Nie załatwimy tego gościa, ale...
We're not even allowed up there.
Ah, my freaking callus!
Armed
Hmm, teraz jak to podniosę, to to zauważy, więc nie bardzo.
Okay, okay, so they're a little paranoid.
Ale spróbujemy zrobić tak, żeby nie zauważył.
Pretty famous. To mention a kidnapper's wet dream.
Um, I have some breath. Hmm.
Odwróci się, czy się nie odwróci? Nie odwróciłeś się? To jeszcze raz spróbujemy.
God damn it.
Huh.
Why won't you work?
I don't like the looks of you.
No way.
What's wrong with this guy?
Dobra.
Anybody
Aha, to jest widoczne.
know this jerk? Hold it right there.
W takim razie zwiejemy sobie tu. Ciach, okej.
Mhm. Czy tu mam coś ciekawego?
Why are we still not getting any assistance down
Nie, chyba tutaj nie mamy niczego ciekawego, oprócz tego, co jest tu.
And she's always been fair to me.
Zobaczymy, co to takiego.
Your idea of fair. Us down here busting arse while those fascists
Co to takiego? Okej. Mhm. To nic ważnego, ale ciekawa informacja.
up there are soiling the
Okej. Co my tu mamy? Spróbujemy w takim razie wrócić z powrotem na górę. Oho, oho. Co to takiego? Zanieczyść wentylację. Okej. Okej. Udało się. Oho, oho, oho. Czy... Moi drodzy, bo tam mamy tego... W takim razie... E, szybko trzeba wyeliminować... Gdzie on jest? Który to jest? To jest ten. Dobra. E, I uciekamy gdzieś. Trzeba uciec. Najlepiej tutaj. Do nas strzelają. Okej. Można to było przewidzieć. Nie, tutaj nie. Tutaj niczego się nie spodziewają.
Oh shit! Oh,
E, w takim razie trzeba wejść jak najdalej i zrobić zapis. Aha, nie możemy zrobić zapisu. Okej. Dobra, w każdym razie pierwszy cel mamy z głowy. Przydałoby się jeszcze zrobić coś z tym drugim. Nie możemy cały, cały, cały czas zrobić zapisu. Tutaj też nic się nie da zrobić. Okej. Zbyt podejrzany. Hmm. Okej, można zrobić zapis. To to robimy. Potwierdź. Mamy zapis gotowy i pierwszy cel z głowy. Teraz jeszcze ten drugi. Um, w takim razie musimy zdobyć nowe przebranie. Ok, tu chyba będziemy mieli takowe.
Aha, ale nie da się tu wejść, bo nie mam klucza do pokoju, szkoda. Ale może zaraz zobaczymy, czy on pójdzie. E, nie, dobra. Myję rączki. To się nie uda. Dzień dobry, dzień dobry. Ale spróbujemy może tego tutaj jednego zwabić. Gdzie on sobie idzie? Tam. Hmm. Ci cały czas poszukują tu. O, cholera. Dobra, no musimy się tam jakoś zawrócić.
No waiters here. You crazy? Get out of here before I get you fired. Sir, I suggest you do what you're told and turn
Hmm. E.
around. If you're throwing something out, use a trash can.
Dobra, ci się nie złapali, no spróbujemy to zrobić w takim razie
Smoke's on the staircase!
w ten sposób i wziąć ich przebranie. Ciach. Ciach. Okej, chyba się nie, nie udało. Chyba się udało i zostaliśmy niezauważeni. Um, to, co teraz musimy zrobić, to myślę, że wypadałoby zrobić zapis. Potwierdź i przedostać się tam na drugą stronę. Mhm, dobra. To idziemy tu.
Hey, hey, okay?
I teraz musimy się przedostać z powrotem.
Okay?
Dobra, tam jest ktoś, kto nas może rozpoznać. Tu też jest pełno ludzi, którzy nas mogą rozpoznać, więc wybieramy tę drogę.
Hello?
Hey, all, all right, I'm coming too.
Dobra.
Um, can you stand up? One percent of the one percent rich.
Ciach i do góry.
Hey.
Like Sheena Ghazali and still not have to lift a finger for his entire life.
Hey, you awake? Solo.
Mhm. Tu nas,
I'll give you the short version, darling.
tu nas nie wpuszczą, a tu?
For your own good, turn around and go back the way you came. Look up, please.
Tu nas wpuszczą, czy nie wpuszczą? Tu nas wpuszczą, dobra. Mhm.
Przystawki. Tutaj na razie tego nie będziemy dotykać. Tylko spróbuję zobaczyć, czy jest jakaś opcja dostania się do góry. Ale z tego co widzę, to nie. Mhm. Dobra. Wracamy w takim razie tu. I oglądamy dalej, czy jest jakaś inna opcja przejścia. Dzień dobry, dzień dobry.
Look, you want me to deliver it? The letter, Neil. The one Dexy Barrett told you to take down to reception three hours ago?
Oh, right. Oh, I just comatose today. No, no, I'm good, thanks. I'll pop down tomorrow.
Yeah, so you keep saying.
Okej, to chyba nie jest nic.
Who's the note for, anyway?
Hmm. Ale tutaj nie będziemy mieli go gdzie schować, z tego co widzę.
All the more...
Ale może e, zrobimy sobie zapis. To jest dobry pomysł. Potwierdź. Ok, jak mamy już zapis zrobiony, to w takim razie spróbujemy zrobić to tak.
Hey!
I, i przebranko sobie jego wziąć. Aha. No trudno. Teraz nas wszyscy tu rozpoznają. Aha, bo mamy broń wyciągniętą. To też może być wskazówka jakaś. Przeskocz, tak. Ciach. I wspinaj się, dobra. I lecimy do góry. Ok, zawiśnij i... I co? I trzeba się przedostać teraz. Tu jesteśmy. Co jest? Z jakiej racji to się tak stało? Hmm. Nie bardzo mi się to podoba. Prawdę mówiąc. Przydałoby się przebranie.
And I'm here now and the area's clear.
Clear! Negative, Command. Got nothing.
Do not come through here, sir. Please stop and go back. Sir, did you not hear me? You're trespassing. Final warning. Let's not have any trouble or death here, sir.
Are we green?
We're good, sir. No hostiles in view.
Dobra.
Command, I have nothing to report from my current location. Over.
Hmm. Tu mamy cel.
You're safe.
Dobra.
That is Jordan Cross, revered and
Please leave the area.
Jesteśmy tutaj bliziutko.
reviled in legal niches.
That means you leave the area in an orderly manner. Thank you.
Hmm. Niech on sobie pójdzie, a my spróbujemy sobie załatwić lepsze przebranie. Dobra.
Whoa, take a breather.
Trzeba przejść tu i tu mamy zamknięte. Dobra, ciach, przebranie. Nie ma go gdzie, niestety gdzie schować, ale teraz możemy sobie zrobić tak. I gdzie jest ten cel? Cel, cel, cel? Na górze. W sumie tego chcieliśmy, żeby on był na górze. Powiedziemy tak, ty sobie idź, bardzo dobrze, a my sobie zrobimy zapis, bo to jest najbezpieczniejsza rzecz, jaką możemy zrobić.
But I bet you're wrong. Someone that and smart and hot, who would even dare talk to her?
Ok, mamy go tu. Hmm. Dobra, teraz trzeba uciekać. To, co trzeba zrobić, to jest jed-, nasza ostatnia nadzieja. Zwiewamy. Gdzie to są schody? W sumie można uciekać tamtą, stamtąd, skąd przyszliśmy.
Right, so the man with the
No sign of him here.
Ciach, ciach,
Uh,
What is this, sir?
e, ciach.
Ransom M D two. Yep. Also known as
Z powrotem na ten balkonik. X przeskocz. Ciach. I musimy tutaj e, zje-, zejść sobie, a teraz to już sobie zjedziemy. Dobra. Tak.
Przeskocz, ciach. Jesteśmy sobie tutaj w jakimś pokoju. Tu już jesteśmy bezpieczni. Można by sobie zrobić zapis na ostateczną ostateczność. Ciach, potwierdź. I tam mamy wyjście. Gdzie tu jest wyjście? czterdzieści cztery metry, tylko my musimy zejść. Gdzieś tu powinny być schody. Tu są schody. Tego właśnie szukałem. Nawet w, czemu nie wyjdziemy sobie głównym wyjściem. Co się będziemy.
Okay, that, no, that's fine. That's fine.
Dobra, to nam się udało. I cóż, jeszcze kawałeczek i mamy to załatwione. No i cóż, i to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!
The body of billionaire media mogul Thomas Cross was discovered earlier this evening, slain by multiple gunshot wounds. Cross was scandalously kidnapped this morning at the funeral of his only son, acclaimed rock musician Jordan Cross. A notorious recluse, Thomas Cross had not left his private island in years, and authorities are now looking into a connection between the two deaths.
This was no coincidence.
Not by a long shot. Thomas Cross had billions in hidden offshore accounts, all stripped clean within hours of the kidnapping. Someone wanted the son dead to lure out the father. Someone smart enough to stay in the shadows while we did the wet work and the Highmores picked up the check.
A shadow client.
Hmm.
Someone got rich. The contract was just. That was our problem.
I know you don't care about politics, forty-seven, but I C A is neutral, always has been. Can't allow ourselves to be manipulated. Besides,
It's happened before.
Italy, Morocco, Paris.
All our clients got their intel the same way. Anonymous tips from a hidden source. Each contract perfectly legit, yet part of a grander design.
I don't see the pattern.
Somebody does. The board has asked us to chase down this shadow client, and our analysts are closing in as we speak.
I know that tone.
Someone's playing a game, forty-seven. The question is, against whom?